Dzień dobry, nazywam się Marcin Wyka. Jesteśmy w miejscowości Prandocin-Iły, w gospodarstwie Aleksandry Kusibab-Wyka Marcina Wyki. Zajmujemy się produkcją sadzonek, głównie borówki wysokiej, ale nie tylko. Od piętnastu lat, w tym roku w lipcu będziemy obchodzić piętnastolecie istnienia naszego gospodarstwa. Produkcją borówki zajmujemy się od samego początku. Produkujemy i tak, tak było też od samego początku w różnych wielkościach doniczki. Od półlitrowej, tak zwanej P dziewięć, do trzylitrowej. Głównym naszym produktem jest borówka w doniczkach półtoralitrowych oraz dwulitrowych. Jeśli chodzi o odmiany, w naszej ofercie znajdują się wszystkie tak zwane standardowe, wolne odmiany, począwszy od Chanticleera, Early Blue, Spartana, Blue Cropa, Patriota, Chandlera i tak dalej, i tak dalej, oraz kilka odmian licencyjnych, Draper, Liberty, Aurora. Od jesieni tego roku będziemy mieć w ofercie bardzo fajne, wydaje nam się, nowe odmiany Megas Blue i Titanium. W naszym gospodarstwie przykładamy dużą wagę do, do jakości oferowanych przez nas sadzonek. E, zajmujemy się ukorzenianiem mikrosadzonek, czyli tak naprawdę u nas rośliny e, rosną od tych najmniejszych, łącznie z in vitro, które materiał in vitro zakupujemy w firmie Plantin, do, do gotowego produktu, który jest materiałem nasadzeniowym na plantację. Jeśli chodzi o wyrównanie materiału, staramy się kilka razy w sezonie, w zależności od warunków pogodowych, materiał przycinać w celu wyrównania większego rozkrzewienia. Również w zeszłym roku zrobiliśmy to pierwszy raz i mamy <laughs> mieszane opinie naszych klientów. Pierwszy raz po okresie wegetacji przycięliśmy całą szkółkę w zależności od wielkości doniczki na trzydzieści pięć do czterdziestu centymetrów. To spowodowało, że materiał jest wyrównany, ma mnóstwo krótkopędów właśnie wykształconych nieco poniżej wysokości cięcia. I czekamy tak naprawdę na pierwsze reakcje naszych klientów po pierwszym sezonie wzrostu u nich, czyli w tym roku. Wydaje mi się, że zabieg ten był dobrym pomysłem z wielu powodów. Pierwszy, mamy wyrównany materiał, ułatwienie w transporcie, a po drugie, klient w następnym sezonie wegetacyjnym, plantator w następnym sezonie wegetacyjnym dostaje, ma możliwość wyprowadzenia dużej ilości pędów nieco powyżej dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Czyli przy zbiorze na przykład maszynowym może to mieć duże znaczenie, ułatwiać formowanie, dalsze formowanie krzewu. Dostaliśmy zaproszenie od firmy Jagodnik do udziału w projekcie nazwanym Borówkowe Factory jako jedna z kilku szkółek, z czego bardzo się cieszymy, dziękujemy. Dostarczyliśmy kilka odmian standardowych, Blue Crop Chandler, Duke i dwie odmiany licencyjne, Liberty Aurora. Myślę, że udział w tym projekcie dla nas jest szansą porównania standardowych odmian, ponieważ w tym projekcie będą sprawdzane również odmiany nowe i najnowsze, porównania tych odmian nowych i starszych w sensie ich e, możliwości wzrostu, ich potencjału, ewentualnej przydatności dla, dla klientów, ponieważ jest jeszcze tak, że pomimo oferowania du- dużej ilości nowych odmian, pewna część klientów jest przywiązana do tych starszych. Dlatego dostarczyliśmy trzy star-, stare, dosłownie stare, wolne odmiany. A wszyscy wiedzą, że Polska Bluecropem jeszcze dalej stoi e, i e, mówiąc kolokwialnie, i, i te odmiany typu Bluecrop, Chandler, Duke, Duke chyba w tej chwili dalej numer jeden na świecie, jeśli chodzi o popularność, potwierdziły swoją przydatność. Natomiast jest tendencja, wydaje mi się właściwa, do wymiany starych odmian na nowe. A myślę, że projekt Borówkowe Factory umożliwi porównanie potencjału. Rośliny będą rosnąć w jednych warunkach, w jednakowych warunkach dla każdej odmiany, będą tak samo traktowane, tak samo nawożone, takim samym programem ochrony objęte. Więc wydaje mi się, że to może potwierdzić dalszą przydatność tych starszych odmian, a być może wykluczyć ich przydatność. Zobaczymy za dwa trzy lata. Jeśli chodzi o dwie odmiany licencyjne, które dostarczyliśmy, Liberty i Aurora, to to są odmiany, które też już od wielu, wielu lat są sadzone w całej Europie, w Polsce również. Mają swoich zwolenników, mają swoich przeciwników. Tak naprawdę myślę, że każdy plantator ma swoje zdanie na ich temat. Mnie wydaje się, że Liberty jest jedną, dalej jedną z najlepszych późnych odmian. Aurora tak naprawdę potwierdziła swoją przydatność w okresie, od którego w Polsce nie ma zimnych jesieni. To znaczy, kiedy jesień nie zaczyna się we wrześniu, a mamy takie jesienie już kilka lat i wtedy Aurora ma możliwość dojrzeć. Wcześniej takie sytuacje, wcześniej takie sytuacje mogły nie mieć miejsca. W tej chwili to się powoli zmienia, pewnie w związku z, ze zmianami warunków klimatycznych. Niestety, w związku z tym, że u nas Megas Blue i Titanium jest w fazie jeszcze rozmnażania i będziemy je mieć dopiero w doniczkach jesienią, my tych dwóch odmian nie mogliśmy dostarczyć. Natomiast bardzo się cieszę, że będą brały udział w projekcie. Dostarczyła je holenderska szkółka pana Leona Schrijwekersa. Także one też biorą udział w projekcie. To są dwie, wydaje mi się, jedne, jedne z najnowszych odmian średnio, z średniego okresu dojrze-, średniego okresu dojrzewania. I wydaje mi się, że drzemie w nich bardzo, bardzo duży potencjał. Czekamy z niecierpliwością na ocenę w programie Borówkowe Factory. Dla wielu z Państwa myślę, że ciekawą informacją będzie ta, że w zeszłym roku udało nam się w Polsce zakwalifikować Czyli uzyskać kwalifikację na materiał borówkowy nasadzeniowy odmian Draper, Liberty, Aurora i Calypso. W tym roku również będziemy kwalifikować. Do tej listy dojdą odmiany Osorno, Megas Blue i Titanium. Sadzonki tych odmian e, są kwalifikowane. Ma to znaczenie dla tych osób, które starają się o dotację na zakładanie plantacji czy na zakup materiału nasadzeniowego do założenia plantacji, ponieważ od wielu lat już były pytania takie, czy materiał w Polsce jest kwalifikowany. Materiał do tej pory w Polsce nie był kwalifikowany, w całej Europie nie był tak naprawdę kwalifikowany. To się dopiero jakby dzieje i wydarza. I w tym procesie wzięliśmy w zeszłym roku udział za pośrednictwem firmy Planting, która dla nas ten materiał rozmnożyła.